Siemano, witajcie w dzisiejszym vlogasku. Moi drodzy, przygotowałem Wam dzisiaj taki temat, ponieważ widzę, że jest problem. Jest problem, wnioskuję to po rozmowach z klientami w warsztatu, z rozmowami telefonicznymi, rozmawiam, rozmowami tutaj w biurze, więc podejrzewam, że to, co jest tutaj u mnie na tą małą skalę ludzi, którzy mają ze mną do czynienia, może mieć na dużą skalę Was, internetowych ludzi, też ten problem może dotyczyć. Mianowicie chodzi o kwestie związane z poborem oleju w Waszych samochodach, we współczesnych silnikach i poruszę dzisiaj takie tematy, odpowiem na takie tematy, jak prawidłowo sprawdzać poziom oleju, bo niektórzy tego nie wiedzą, jak obliczyć zużycie oleju, ponieważ często się spotykam z tym, że ktoś przychodzi do warsztatu, mówi, a mój silnik bierze olej i nie potrafi powiedzieć, ile bierze tego oleju. Kiedy decydować się na naprawę, jaki to ma wszystko związek z normami ekologicznymi, kiedy robić remont silnika, a kiedy wystarczy tylko diagnostyka i ja jeździć, obserwować, jeździć, obserwować, tak. Nie lubicie tego określenia, ale w wielu przypadkach po prostu jest to uzasadnione ekonomicznie. Zaczynamy. Zapraszam do oglądania dzisiejszego vloga. Moi drodzy, jak prawidłowo sprawdzać poziom oleju? Dużo samochodów waszych ma już automatyczne sprawdzanie poziomu oleju, więc patrzycie sobie na te szczebelki, które wyświetla wasz komputer. Często jest tak, że ten pomiar jest wykonywany w określonych okolicznościach. Często jest tak, że na przykład B M W B pięćdziesiąt osiem może zwiastować usterkę pompy oleju. Kiedy macie błąd, nie możemy stwierdzić, nie można zmierzyć poziomu oleju. Dlaczego? Ponieważ sterownik przechodzi w specjalny tryb kontrolowania ciśnienia oleju podczas pomiaru poziomu oleju. Także to już jest znak, żeby zajrzeć do waszego silnika, ale odszedłem od tematu. Generalnie większość współczesnych samochodów nie ma już typowego bagnetu, tylko właśnie komputer wam wyświetla. No to jakby was prawie, że ten temat nie dotyczy. Wyjątkiem mogą być sytuacje, kiedy faktycznie ten czujnik poziomu jest wadliwy i was okłamuje, więc też no to dopiero jak zauważycie, że pokazuje wam jakieś głupoty, na, na przykład bardzo się zmieni z dnia na dzień e, i za, trzeba pojechać do mechanika, wtedy fizycznie sprawdzić, jak to jest z tym olejem i czy, czy czujnik faktycznie funkcjonuje. Naprawić ten system i tyle. Czyli generalnie polegacie na tym, co wam pokaże komputer, co wam pokaże deska rozdzielcza. W przypadku samochodów, gdzie macie fizyczny bagnet, no to jak wygląda sprawdzanie, bo niektórzy po prostu ludzie, wiem, że może to będzie śmieszne, ale nie wiedzą, jak sprawdzać. Więc chciałbym to teraz jasno powiedzieć. W większości przypadków w waszym samochodzie w instrukcji obsługi samochodu będzie napisane, jak ten poziom oleju sprawdzić.
Ale generalnie jedna uniwersalna zasada jest taka. Do pomiaru poziomu oleju bagnetem samochód musi być na równej powierzchni, musi być na płaskim. Dlaczego? Ponieważ to tak jak ciecz w czymś, w jakimś pojemniku umieścicie szerokim. Jeśli przechylicie ten pojemnik, no to bagnet cały czas w jednym miejscu jest. Nie podąża za tą cieczą. Jeśli przechylicie ten pojemnik, ta ciecz spłynie w inne miejsce i będziecie mieli przekłamany pomiar. Więc samochód logiczne, że musi stać na płaskiej powierzchni. Jeśli robicie pomiary, najlepiej robić je co jakiś czas w tym samym, w tym samym miejscu, no bo nie każdy <laughs> chodzi z poziomicą i sprawdza, czy ziemia jest płaska, no to chociaż dla porównania, żebyście mieli w tym samym miejscu, żebyście mierzyli. Kolejna kwestia to jest, że silnik ma być ciepły. I tu jest duże już zamieszanie, bo niektórzy ludzie upierają się, żeby sprawdzać koniecznie na zimnym silniku i na przykład po wymianie oleju przychodzą rano, rano, czyli po całej nocy, jak wszystko ściekło z magistral do misy, oni rano sprawdzają, mówią, a jest za dużo. Nie róbcie tak, często macie dużą pojemność tego układu smarowania, no i wiadomo, że po nocy to wszystko ścieknie, no to samochód, który odstał, no to nie jest jego naturalny stan pracy. Jego naturalny stan pracy, tego silnika, no to kiedy on jest ciepły, kiedy wał korbowy się obraca, to są zupełnie inne warunki niż na postoju. Ale do pomiaru prawidłowego, oprócz tego, że samochód ma stać na płaskim, ma być ciepły, czyli najlepiej zrobić tak, żeby silnik był uruchomiony, ciepły, zgasić go. I teraz tak, nie mierzymy od razu po zgaszeniu, no bo nadal mamy część oleju, który został rozpompowany, gdzieś tam ścieka sobie jeszcze po ściankach, ścieka sobie z głowicy. Zasada jest taka, na ciepłym silniku pięć minut po zgaszeniu, czyli zgasimy silnik, zatrzymujemy go, pięć minut odczekujemy, odczekamy, mierzymy poziom oleju. I kiedy robimy pomiary poziomu oleju w celu na przykład określenia, czy mamy problem z poborem oleju, no to staramy się zawsze w tych samych warunkach to zrobić. No bo mówię, w praktyce warsztatowej spotkałem się z takimi sytuacjami, że klient z pretensją przychodził, że o, za dużo oleju, za dużo oleju, bo on rano zaszedł do, do silnika, zmierzył poziom oleju. Tymczasem przyjechał, już zdążył do nas przyjechać, zdążył zaparkować samochód, przyjść do biura. Przychodzi mechanik, wyciąga bagnet, proszę pana, jest w porządku. Prawidłowy poziom oleju powinien się mieścić około trzy czwarte, trzy czwarte tego, tej przestrzeni na bagnecie. trzy czwarte powinno być poziomu oleju, z tego względu, że za dużo jest źle, szczególnie w dieslach, bo za duża ilość oleju może powodować, że będzie przez odmę on się dostawał, będzie wzrastała, wzrastało ciśnienie w skrzyni korbowej. Może taki silnik nadmiernie pobrać wtedy trochę tego oleju, spalić go, wrzucić go do wydechu lub wrzucić go do, do lotu, potem do wydechu, logiczne.
I zapychacie katalizator D P F, G P F lub też nawet może się rozbiegać taki silnik, jeśli macie dieselka. Także trzy czwarte odpowiedni poziom. No dochodzą jeszcze takie kwestie, jak niektórzy mają D P F, czyli cykle wypalania D P F-u, czyli cała procedura, kiedy sterownik silnika dolewa, to ekologia, patologia, kiedy sterownik silnika dolewa tego oleju napędowego do cylindrów po to, żeby wypalić D P F i wtedy potrafi być tak, że tego oleju przybędzie, dlatego musi być zapas, po prostu zapas tego pustego miejsca w misie olejowej, czyli nalewamy trzy czwarte poziomu, okolice trzy czwarte, co nie zawsze tam trochę mniej, trochę więcej, no to się nic nie stanie, to jest po prostu bezpieczny, to jest po prostu bezpieczny poziom oleju. I chyba w tym momencie omówiłem warunki sprawdzenia poziomu oleju. Temat niby prosty, ale są z tym problemy. Ja widzę, że są z tym problemy, więc dlatego nagrywam tego vloga. Jak obliczyć zużycie oleju? Tutaj to w ogóle już jest patologia, to, to już jest czasami denerwujące, wiecie, bo mm, potrafią przyjść klienci i powiedzieć, mój silnik bierze olej, tragedia, pomóżcie mi, umieram. I on mówi, no dobra, a ile bierze tego oleju? No tak na piętnaście tysięcy kilometrów doleję dwieście mililitrów. No to wiecie co, to ręce opadają. No to kuźwa, masz nowy silnik, chłopie. E, natomiast potrafi ktoś przyjść i powiedzieć, a no ja tak, no trochę bierze ten olej, na tysiąc kilometrów, dwa litry tam wlałem, jeżdżę normalnie. Wtedy myślisz sobie, co? Przecież to są ogromne ilości, nie? Także patrzcie, od skrajności skrajność po prostu z klientami jest. E, dlatego powiem Wam, jak prawidłowo obliczać zużycie oleju. Zasada jest bardzo prosta, kiedy już wiecie, jak sprawdzić poziom oleju. Po prostu za każdym razem, kiedy dolewacie oleju do silnika, zapisujcie sobie dwie wartości. Ile dolaliście oleju i jaki jest przebieg na liczniku. Następnie możecie sobie w bardzo prosty sposób obliczyć, jeśli raz dokonaliście dolewki lub też zmierzyliście wcześniej dany poziom oleju, liczycie, ile zrobiliście kilometrów i ile dolaliście oleju. W ten sposób wiecie dokładnie ile. Czyli na przykład na pięć tysięcy kilometrów dolałeś litr oleju, no to już możesz dla mechanika powiedzieć, że proszę pana, na pięć tysięcy kilometrów dolałem litr oleju. Lub też możesz to sobie przeliczyć, że na pięć tysięcy kilometrów, że na tysiąc kilometrów on bierze dwieście mililitrów oleju. I już wiesz, że jest całkiem nieźle. Takie zużycie oleju jest całkowicie akceptowalne.
I teraz właśnie, jakie ilości oleju, jakie pobory oleju są akceptowalne? Nie ma tutaj uniwersalnej, super uniwersalnej wartości. To jest ciężki temat, ponieważ to jest taka walka. Producenci ogólnie w swoich instrukcjach obsługi, szczególnie we współczesnych samochodach z najnowszymi normami emisji spalin, określają, że to zużycie oleju potrafi być astronomicznie duże. Litr na tysiąc kilometrów to jest ok, to jest eksploatacja. I można sobie pomyśleć, że to jest scam na skalę światową. To oszustwo takie. Wszyscy nas oszukują, wszyscy są przeciwko nam. Tymczasem, tak na logikę, samochód, pojazd mechaniczny, urządzenie mechaniczne, silnik spalinowy, jest to jego cecha eksploatacyjna, że on bierze olej. Wyobraźcie sobie, że gdybyście mieli dwusuwa, jeździlibyście sobie takim komarem, no to dla was to by było totalnie normalne, że wy za każdym razem jak tankujecie paliwo do zbiornika, no to normalnym zabiegiem eksploatacyjnym jest uzupełnienie tego paliwa yy, miksolem. Musicie dolać oleju, żeby ta maszyna prawidłowo funkcjonowała. Więc tutaj nam też producent określa, że ten litr oleju na tysiąc kilometrów, w instrukcji obsługi jest napisane, ten silnik ma prawo wziąć. Czy wy macie z tego powodu mieć pretensje do producenta? No w sumie to nie. Przecież wam jasno napisał, że takie może być zużycie oleju. Przyzwyczailiśmy się przez lata, kiedy były jednostki produkowane, kiedy <laughs> normy emisji to ekologia, patologia, kiedy normy emisji spalin były może bardziej normalne, może mniej, może mniej skupione nad tym, żeby doić pieniądze z użytkowników i napędzać przemysł motoryzacyjny tylko, żeby rżnąć kasę, a ekologia już dawno poszła na bok tak naprawdę w tym wszystkim. Przyzwyczailiśmy się do tego, że silniki no, praktycznie nie brały tego oleju. No, normalne było w sumie to, że był ten interwał wymiany czy dziesięć czy piętnaście tysięcy kilometrów i twoja użytkownika w sumie jedyna rola polegała na tym, że przyjeżdżałeś do mechanika wymienić olej. Ty nawet kto to sprawdzał ten olej? Nawet się go nie sprawdzało, bo ten silnik po prostu nie brał oleju. Było to normalne, do tego się przyzwyczailiśmy i dlatego teraz nagle jest takie wielkie zdziwienie, że o, trzeba pilnować oleju, trzeba go dolewać. No słuchajcie, mordeczki, nic z tym nie zrobicie. Yy, takie są wytyczne producenta. On pozwala na to, żeby tyle tego silnik oleju brał. Musicie dolewać, musicie po prostu sobie to yy, doliczyć do eksploatacji albo kupić Toyotę.
Yy, przepraszam, że... No dobrze, tylko teraz przejdźmy do jakiegoś, bo wiadomo, no to mówimy trochę o rzeczach abstrakcyjnych, aczkolwiek ja wam chcę pokazać dwie strony medalu, no bo jedna strona medalu jest taka, że tak wy użytkownicy się wkurzacie, że trzeba dolewać nagle oleju, ale z drugiej strony, no tak, producent mówi, to jest eksploatacja, no kupujecie samochód, no to nie wiem, czy jak kupuje się nowy samochód, to można instrukcję obsługi przeczytać do niego? No chyba można ściągnąć sobie z internetu. Zazwyczaj instrukcje obsługi można sobie ściągać z internetu do samochodów. Są ogólnie dostępne. To instrukcje napraw są ciężko dostępne, ale instrukcje obsługi są dostępne za darmo, z tego co mi się wydaje. Także nie możemy mieć pretensji. Ale znajdźmy w tym wszystkim jakiś złoty środek, jakiś głos rozsądku, co z tym olejem. Słuchajcie, ja bym to traktował czysto yy, ekonomicznie. Czyli po prostu robimy remont silnika ze względu na pobór oleju dopiero wtedy, kiedy nam się to opłaca. Czyli musicie sobie przeliczyć, ile wy macie zamiaru tym samochodem jeszcze jeździć. Ile macie zamiaru jeszcze zrobić kilometrów z samochodem, który macie, który bierze olej. Wtedy biorąc pod uwagę wasze zużycie oleju, obliczcie sobie koszty, ile was będzie kosztowało to dolewanie oleju przez ten okres czasu, przez ten przebieg. Następnie weźcie sobie pod uwagę, ile będzie kosztował remont. Zajdźcie do mechanika, zapytajcie, ile będzie kosztował remont. Remonty silników w tym momencie są bardzo drogie usługi. Przeliczcie sobie, czy wam się to <laughs> czy wam się to po prostu opłaca, czy jest to ekonomicznie uzasadnione, żebyście ten remont robili. Dotyczy to teraz sytuacji, kiedy jakby ten pobór oleju nie jest z niczym więcej związany. I teraz rozwinę ten temat, bo jeśli pobór oleju teraz w waszym samochodzie jest połączony na przykład z dymieniem mocnym, czyli uruchamiacie silnik, chmura dymu, brzydko to wygląda, sąsiedzi was już nie, nie lubią. I tak was nie lubili, bo macie fajny samochód. E, jakieś wypadanie zapłonu, check engine na desce, no wiadomo, że <clears throat> teoretycznie do przeglądu nie powinien przejść taki samochód. No to wtedy wiadomo, że już ten czynnik ekonomiczny, no to nie ma tu znaczenia. No musicie to naprawić ze względu na to, że samochód jest niezdatny do eksploatacji. I to jest czynnik taki jakby bezdyskusyjny. Już tutaj to przeliczanie jakby tych, tych interwałów, kosztów dolewania, no to już nie ma znaczenia, bo ten remont musicie tak czy inaczej zrobić. Czyli wtedy, jeśli macie jakąś po prostu usterkę towarzyszącą, towarzyszącą i uniemożliwiającą prawidłową eksploatację samochodów, samochodu, musicie się zdecydować na remont lub sprzedać ten samochód komuś jako uszkodzony lub też ten samochód zezłomować.
Już o oczywistych kwestiach nie będę mówił, takich jak na przykład, że ten silnik yy, się zatarł, no bo <laughs> brał olej, yy, no to nie robiłem remontu, ale już teraz yy, stanął dęba w ogóle. Czy się decydować na remont? No to yy, no raczej tak, nie masz wyjścia. Albo robisz remont, albo go złomujesz, no bo on po prostu nie jedzie dalej, tak? Także ja już o rzeczach oczywistych nie mówię, chociaż czytając komentarze wiem, że o rzeczach oczywistych też trzeba wspominać, bo bywają pretensje. Omówmy sobie yy, usługi warsztatowe związane z usunięciem problemu poboru oleju. Jakie są to usługi, jakie czynności się wykonuje, jakie widełki finansowe, o czym my tu w ogóle rozmawiamy, o jakich kosztach. Bańka oleju, najpierw powiedzmy pięć litrów oleju kosztuje dwieście złotych. Przyjmijmy dwieście złotych, jakiś dobry, yy, nie dobry to nie, kurde Boże, ja mam ceny z, z dwa tysiące dwudziestego roku. <laughs> dwieście pięćdziesiąt złotych kosztuje dobry olej, dwieście złotych kosztuje średni olej, za sto siedemdziesiąt kupicie tani olej. Ale się zmieniło, co? Ja pamiętam, jak się ten pięć W czterdzieści kupowało po <laughs> dziewięćdziesiąt złotych za pięć litrów. No, wszystko kurczę drożeje. Moi drodzy, wymiana pierścieniów tło... Wymiana pierścieniów, czy wy słyszycie, co ja mówię? O Jezu. Wymiana pierścieni tłokowych. Sama, powiedzmy, wymiana pierścieni tłokowych. Od dziewięciu do piętnastu tysięcy złotych w jakimś czterocylindrowym silniku. W przypadku dużych silników V osiem i tym podobne do trzydziestu tysięcy złotych nawet lepiej. Pełen kapitalny remont silnika, no to trzeba liczyć dla jakiegoś czterocylindrowego silnika około dwudziestu tysięcy. Mam na myśli pełen kapitalny remont, czyli e, wszystkie szlify, już takie robimy po prostu każdy element, wał, cylindry, czasami tulejowanie, plus full remont głowicy. E, wiecie, to są duże widełki, bo to wszystko zależy, ile tam komponentów pójdzie, a plus jeszcze jakieś osprzęty. Także pełen kapitalny remont dla czterocylindrowego silnika nawet około dwudziestu tysięcy złotych, sześciocylindrowy silnik do trzydziestu, V osiem nawet około sześćdziesięciu tysięcy złotych potrafi kosztować. Przypominam, nowy silnik na przykład B M W V osiem w A S O kosztuje sto tysięcy złotych. Cena taka totalnie randomowa, bo zależy jaki silnik i tak dalej. Żebyście mieli po prostu pojęcie, o jakich kwotach my rozmawiamy. Są firmy, które oferują regenerowane silniki w internecie. Jest tutaj bardzo różnie, ponieważ <laughs> sami widzieliście, jakieś tanie rozwiązania potrafią być po prostu pułapką na użytkownika. Natomiast są firmy, które rzetelnie to robią. Na przykład Pan Silnik, B M W, rewelacja. Z tego co wiem, co miałem do czynienia, naprawdę spoko. Na przykład to mogę polecić.
Także trzeba szukać. Jeśli kupujecie silniki używane, to bardzo ważna kwestia. Bierzcie te, bierzcie paragony, bierzcie faktury. Sprzedawcy, bardzo dużo jest oszustów. Wszystkie jakby aukcje, gdzie są sprzedawane używane silniki, one są często przekłamane, te aukcje. Tam jest napisana jakaś bajka, że mały przebieg, że dobry stan i tak dalej. Ci ludzie często nie wiedzą, co oni sprzedają. Weźcie pod uwagę, gość ma trzysta silników, czterysta silników, ma pełen plac silników. Czy wy myślicie, że ten sprzedawca, on zna historię każdego silnika? To jest robione na masę, na przemiał. Kupujecie random. Kupno czegoś takiego jest całkowicie loterią. Hehe, loteria. Także faktura, tylko faktura i paragon was uchronią, żebyście mieli możliwość tego zwro- zwrócić. No bierzecie udział w loterii, kupno silnika używanego, no to jedynym waszym ratunkiem jest możliwość zwrotu tego, ponieważ przed montażem w warsztacie często można zweryfikować, sprawdzić, mamy kamery inspekcyjne, można taki silnik obejrzeć dokładnie i już wiedzieć, z czym mamy do czynienia. My, montując używane silniki, bardzo często mieliśmy do czynienia z tym, że klient kupował silnik, silnik przychodził i zaraz z powrotem wracał do sprzedawcy, ponieważ miał jakąś wadę. Na przykład raz mieliśmy taki silnik, który wyglądał dobrze, miał na sobie wiązki i tak dalej, wszystko wyglądało super. Normalnie fajny silnik. Przystąpiliśmy do montażu tego silnika, no to zdjęliśmy te wiązki, bo wiadomo, jak na szrotach robią, obcinają kątówką po prostu te wszystkie kable, rurki i tak dalej, więc musieliśmy to zdjąć, żeby założyć te wiązki już od klienta, całe wiązki. Po zdjęciu wiązek się okazało, że głowica była pęknięta, po prostu silnik był po tak silnym dzwonie, a ogólnie zdjęty z samochodu po tak silnym dzwonie. Nie było tego widać na innych elementach, ale gdzieś z łapy silnika po prostu poszła taka siła, widać od dzwonu, że pękła głowica i my dopiero po zdjęciu tych wiązek mówimy do klienta, no sorry mordo, ale to <laughs> trzeba oddać, bo to jest po prostu duża, to jest duża lipa. Także generalnie kupujecie używane silniki, faktura Paragon. Faktura Paragon to jest wasz jedyny ratunek. Bez tego nic od takiego sprzedawcy nie uzyskacie. I w tym momencie właśnie na Chrisa spada nienawiść wszystkich sprzedawców używanych silników. No cóż, niestety. Ale no cóż, nie można oszukiwać. Nie można oszukiwać. Moi drodzy, poruszmy teraz temat, jaki mają związek normy ekologiczne z tym, że te współczesne samochody biorą olej. To mam z dziewięćdziesiątego trzeciego roku Mazda. Mazda, Mazda, najlepsza jazda. Widzicie rozmiar pierścienia olejowego?
Czyli ten ostatni, ten na dole. We współczesnym silniku ten olej, ten pierścień jest tak cienki, że kurde, że go nie zobaczycie. Nie no, żartuję, zobaczycie go, ale czy będzie się różnił jeszcze tłok ze współczesnego silnika? Nie będzie miał praktycznie płaszcza, będzie ten płaszcz dużo mniejszy. Dlaczego tak jest zrobione? Dlatego, żeby opory były jak najmniejsze, ponieważ węższy pierścień, krótszy tłok, mniej płaszcza, to mniejsze opory za każdym razem, kiedy tłok idzie góra-dół, no to wiadomo, że on nie bezpośrednio po ściance cylindra, bo jest tam olej, czyli olej działa jak takie łożysko, ale generalnie sunie się po tym cylindrze. Im większa jest powierzchnia, tym większe opory. Im mniejsza powierzchnia, to lżej to wszystko idzie, więc aby samochody mniej zużywały paliwa, miały wyższe normy emisji spalin, to wszystko zostało zwężone. Kolejna sprawa to masa tych wszystkich elementów. Nawet trzonki zaworów w głowicy zostają zmniejszone, zostają zredukowane ich średnice po to, żeby były jak najlżejsze, żeby te opory wszystkie były jak najmniejsze, aby silnik spełniał e, wysokie normy emisji spalin. Jakby to wszystko przekłada się na to, że w efekcie ten pobór oleju jest duży. Inne kwestie takie jak na przykład wysoka temperatura. Starsze jednostki pracowały na temperaturach, kurde, siedemdziesiąt osiem stopni, nie no przesadzam, ale okolice dziewięćdziesięciu stopni. W tej chwili jest to normalne, że mamy sto dziesięć do stu piętnastu stopni, układ chłodzenia pod wysokim ciśnieniem. Częste problemy związane na przykład z niewydolnością, bo przy tak dużych temperaturach wystarczy, że nie włączy się wentylator, wystarczy, że zawiesi się termostat na chwilę. Mamy bardzo duży problem, mamy przegrzany silnik, mamy awarię kapitalną. Kolejna kwestia jest taka, że olej dużo szybciej degraduje. W wysokich temperaturach olej dużo szybciej, on po prostu degraduje szybciej. W jaki sposób olej degraduje? Wyobraźcie sobie olej jako farbę. Zobaczcie, jak działa farba. Bierzecie płyn, rozsmarowujecie sobie ten płyn, ten płyn wysycha i robi się twarda warstwa jakiejś substancji, tej farby. Z olejem jest podobnie. W oleju też są e, przede wszystkim zanieczyszczenia, e, produkty spalania. One krążą, one są myte przez olej, czyli ze ścianek cylindra za każdym razem, kiedy tłok chodzi góra-dół, za każdym razem, kiedy następuje proces spalania, troszeczkę tych zanieczyszczeń na cylindrze, na ściankach się zbiera. Przecież tam są normalnie spaliny. Kolejny ruch tłoka, góra-dół, kolejna porcja oleju cały czas myje ten cylinder z tych produktów spalania. W momencie, kiedy mamy w silniku wysoką temperaturę, Olej odparowuje, te właściwości myjące drastycznie spadają i nie ma co, nie ma czynnika, który będzie mył, nadal płukał te wszystkie zanieczyszczenia, co prowadzi do zbierania się nagaru. Dobrze znacie temat nagaru. Ten nagar zakleja pierścienie, e, zakleja, co on zakleja? Wszystko zakleja. Czasami jest tak, że pokrywy zaworów zdejmiecie, wszystko jest po prostu zaklejone. Zakleja arterie olejowe, zapychają się smoki olejowe. Generalnie jest przyczyną poważnych problemów. I nie ma tutaj żadnego odkrycia Ameryki w tym. My mówimy o tym cały czas, w zasadzie, czy ja mówię na swoich filmikach, czy każdy mówi, że należy zmieniać częściej olej, że te interwały podane przez producentów to jest jakaś kpina, jakaś bzdura. Bo patrzcie, macie te wszystkie czynniki, ten silnik zbudowany po prostu słabo, plus do tego trzydzieści tysięcy interwałów wymiany oleju. No to wiecie co, to jest po prostu zabójstwo. To jest normalne zabójstwo silnika. Także wy jako użytkownicy możecie po prostu częściej zmieniać olej. I nie ma tu żadnego mega biznesu w tych wymianach oleju, bo to dla was się bardziej opłaca częściej zmienić olej niż wydać potem majątek na e, <laughs> remont silnika. Niż wydać majątek na e, remont silnika. Kiedy wystarczy tylko diagnostyka, jeśli zaobserwowaliście zużycie oleju jakieś tam, no to warto zgłosić się do mechanika, zrobić przegląd, po prostu sprawdzić, przejrzeć ten silnik, czy nic się nie dzieje. Jeśli nie dymi, ten pobór oleju jest ekonomicznie uzasadniony, jest akceptowalny, nic złego się nie dzieje, korekty są w porządku, nie ma wypadania zapłonu, nie ma check engine. No to naprawdę możecie z tym żyć. Nie jest to jakiś wyrok śmierci dla waszej jednostki. Jeśli jest to po prostu pod wszystkimi względami akceptowalne, po prostu doliczacie sobie to jako koszt eksploatacji. Wtedy wystarczy, że sobie zrobicie diagnostykę, ok, reszta rzeczy w moim silniku jest ok, wszystko jest ok, po prostu muszę dolewać oleju. Normalnie można z tym żyć i wiele po prostu samochodów, wielu klientów tak po prostu żyje. Jakie są konsekwencje jednak, kiedy ten pobór oleju jest za duży? Co się dzieje, co się dzieje z silnikiem? Jeśli chodzi o diesel, możemy mieć bardzo duże problemy, ponieważ ten olej często zbiera się przez odmę, na przykład w intercoolerze i potrafi nam się rozbiegać silnik. Gdzieś w dolocie się odłoży ten olej, czy też przez budowę samego intercoolera, gdzieś tam w jakiejś niecce zbierze się, w pewnym momencie zostaje zasany, rozbiega się silnik, może się zgiąć korbowód, może wystrzelić korbowód, zatrzeć się, w ogóle to jest wtedy agonia, więc trzeba uważać, jeśli jest nadmierny pobór, szczególnie w silniku diesla, trzeba uważać, żeby nic poważniejszego się nie stało. W silnikach benzynowych co nam będzie się działo? Będzie wyskakiwał taki błąd sonda lambda, zły skład mieszanki, korekty za, za wysokie. Będzie taka sytuacja, że ten spalony olej On będzie odczytywany przez sondę lambdę jako paliwo, bo to są węglowodory, więc będzie zubożana mieszanka, cały czas będzie zubożana, będzie szła korekta. Będzie cały czas szła korekta, będzie zdejmował tego paliwa, przez co finalnie silnik będzie pracował na sucho. I może to doprowadzić na sucho, to znaczy, że mieszanka będzie zbyt uboga. To znowu będzie prowadziło do takiego lawinowego <laughs> efektu, bo będzie wysokie E G T, będą się wypalały zawory, częsta regulacja luzów zaworowych będzie niezbędna, aż w końcu doprowadzi to do wypadań zapłonu i dlatego, że silnik będzie nierówno pracował, trzeba będzie zrobić tak czy inaczej jego remont. Także tu takie macie dwa scenariusze skutków tego nadmiernego poboru, nadmiernego poboru oleju przez silnik. Tylko tak jak już, już ustaliliśmy, co to znaczy właśnie ten nadmierny pobór oleju. No nie da się uniwersalnie tego powiedzieć, bo w każdym silniku ta ilość oleju na tysiąc kilometrów nadmierna, no to będzie miała inną wartość, też w zależności od eksploatacji, bo, co, bo jak macie jakiś turbodoładowany yy, samochód na tor do zapierdzielania, luźno spasowany na jakiejś kłóciźnie i tak dalej, no to normalne, że on trochę łyknie tego oleju więcej, czy tam pojedziecie upalać go ostro, no to tego oleju potrafi ubyć raz, dwa. Czy też macie normalny, seryjny samochód, ale dajecie mu ostro w palnik, po prostu ogień na tłoki idzie cały czas, to wiadomo, że tego oleju trochę ubędzie. Natomiast jeśli ktoś jeździ, nie przegrzewa silnika, jeździ delikatnie, no to wiadomo, że ten pobór oleju powinien być, powinien być mniejszy. Mam nadzieję, że wyjaśniłem tak. Chciałem tak ym, dogłębnie poruszyć temat poboru oleju, kiedy coś robić z tym poborem oleju, tak też w sposób prosty, żeby każdy mógł to zrozumieć, żeby było łatwiej podejmować różne decyzje e, związane z waszym samochodem, też żeby może poprawić stan waszej psychiki, żebyście tak strasznie nie przeżywali tego poboru oleju, bo może w wielu przypadkach się okazuje, że ta ilość, którą pobiera wasz samochód, wcale nie jest problemem. Być może to jest normalne w danym modelu, że tyle i tyle trzeba dolewać. Więc e, tak, to tyle chciałem zrobić tym odcinkiem. Dzięki za oglądanie. Narka.